Siemka, sorki, że jest gościu z Days Gone'a, ale to jest to jest filmik o A Way Out i w tym robię serię tej gry. Filmiki z tej serii będą się pojawiać codziennie o godzinie 15. Więc wiecie, jak oglądajcie, zapraszam do oglądania, siema. Siemano maneczko, dzisiaj gramy A Way Out z Filipem.
Play local. Siemaneczko.
Dzisiaj robimy, będzie seryjka z tej gry i zobaczymy, jak nam pójdzie. Play local.
Mogę? Na klawie?
Co? Po co? Ale zobaczymy na razie. Join a pad. Czyli teraz Filip musi joinować. No spróbuj na tam podłączyć pada od PS-a.
Dobra, podłączam.
Bo to może pad od PS-a będzie. Jak można na dwóch padach, bo te klawa to też w sumie.
Ale chcę spróbować na klawie.
No za bardzo dobre będzie wykonanie, więc lepiej grać na tych.
Jestem. Jestem player.
Stój.
Ej, wykrywa, że nawet PS4 ma takie linie tu.
O. Zaraz ja player one. I co? B! Kurde! Czekajcie, tylko sobie przełożę. A. Hej, Winston. Co jest?
Czyli może do mnie.
No wypnij.
Are you implying that I'm not smart?
Wiesz dlaczego? Bo ja pierwszy piłem.
Your words, not mine. Hey, I might not be smart in your book, but I do get shit done. Can't argue with that.
Czekajcie, bo nie wiem, czy nam dobrze zalogowało. O, dobra, ja jestem.
Ja chcę być teraz tym.
Ja chcę być tym.
Aha, no.
Bo kiedyś graliśmy też na PlayStation i było inaczej w ogóle. Ale teraz gramy tak. I robimy serię z tej gry i zobaczymy, jak nam pójdzie. Będziemy... Odcinki będą, nie wiem ile i kiedy, ale będzie seria z tej gry całej. Ucieczka z więzienia. Z filipemj2. Go. Zawsze to chciałem zrobić. Uciec z filipemj2 z więzienia.
Ja
<laughs> Ale by mikro nie złapywał. Prison Area. My znamy całą fabułę, no nie będziemy wam zdradzać, jeśli nie oglądaliście to. Oglądajcie wszystkie odcinki. Będą się pojawiać. Postaram się codziennie albo 3 razy w tygodniu. Zobaczymy. Z Way Outa. Teraz nic nie mówmy, tylko grojmy. Bo by się dźwięk z gry nagrywał. Co?
Nie ma. Ja nie mogę odejść ani od komputera, ani od monitora. Jestem spięty do monitora i do komputera.
<laughs> Do drzwi jesteś, nie do monitora.
A jakby JBL albo TV-ka?
Gramy na nowym kompie. Specyfikacja będzie w innym odcinku i wszystko inne. Komputer za ponad 5000.
Nie, nie tak drogo.
Stanowisko, a nie komputer. Komputer to połowa, nie połowę. Ale stanowisko za 5000 będę miał. Mam. Więc będzie filmik z tego, ale na razie nie.
Czyli biurko kosztowało 2500?
Nie. Dowiesz się na filmie. Albo ci pokażę jutro. Później.
Co będziesz jeszcze kupował?
Idziecie na zupę, bo zupę już można zjeść.
O nie.
Co? Daj mi piórnik, gdzie masz tu piórnik?
Można. Get off a bus.
A masz tu jakieś kredki?
No, Kuba ma.
Mam.
Gdzie?
Kredek nie mam.
No to co mówisz mam?
Zaraz przyjdziemy. Co ty robisz?
Będziesz podglądał.
Czekaj, jest język polski?
Audio.
Audio. Headphones. Chyba nie ma. Tekstury damy największe.
Dawaj gammę co największą. Dawaj gammę.
Apple. Yes.
Kuba.
Kółko, dawaj.
Dawaj sobie gammę największą. O! Jak tu też chyba.
Tak, to ja? Tak.
Nie, teraz idziesz.
Siema.
Siema, Janusz.
Patrz, kręcę się kółko. <laughs>
Nie chcę mi się tego gówna oglądać. Ale walić, oglądam to.
Sorki, że mamy angielską wersję, ale no tak się zainstalowało, a nie chciało mi się robić bez tego. Co to?
Hey, are you okay? What do you want?
Ja tam wchodzę i zaczynają mnie lać.
Nie, jeszcze muszę po angielsku to tak średnio.
Stay strong. You think I'm weak? You think I'm a pussy, huh?
Na następny odcinek postaram się być po polsku zrobić, załatwić.
Well, you're wrong if you do, because I fuck people up. I fuck them up real good. Got that? Yeah, I'm sure you do. Good luck.
Do której misji przechodzimy całym odcinku?
Do odkręcania klopa.
Ciebie też się mam zapytać?
Oh my God, man. This place is bad.
To długo.
It's really, really bad.
Nie.
I can't survive in here. I don't belong in here, man.
Będziesz oglądał jak mnie ten.
Jak będziesz goły.
Hey, I'm sure you'll be fine.
You don't get it, man.
Prison life, man.
Dobra, muszę iść.
I guess you're right, but people fight in here every damn day.
You're up. Get in there.
It's way too crazy in this joint.
Teraz będą mnie rozbierać, jak to się mówi.
You're not on a vacation. This is a fucking prison.
Co ja będę mówić?
Look, dude, I don't want to...
Oglądamy i gramy.
Go. Sign this.
Ja jestem Vincentem, czyli po stronie lewej,
Lewej. A ja po stronie prawej.
a Filip po stronie prawej.
That's all I need.
Arms up, stand still. You're clear.
Idziemy pewnie teraz się ubrać w ten strój roboczy. Znaczy...
Come here now.
<laughs> Roboczy.
No, prawie że roboczy, no więzienny.
Hey, guard.
Zepsuło się.
Sure, take all the time you need.
Widzę cię tam u góry. Ej, co mnie panie odsuwasz, ej?
Widzę cię tam, hema.
Siema.
Get undressed.
Gag, jest. Dobra. Idziemy! Muszę się rozebrać.
Otwieraj szybciej.
Wracamy za 5 minut. 9. Dobra, jesteśmy z powrotem. Przerwa mała była. Teraz ja się rozbieram. Z tego co zauważyłem. A ty masz tam scenkę.
A ja się biję.
You two, break it up, now.
Ja nogi jestem.
Fuck you and him.
Nie obracaj się.
Ale ja się nie mogę obracać. O i tak mnie zasłonią. O Boże, zimna woda.
O nie, ja już jestem. O nie, ja już jestem. Vincent? Takie par.
Po co mi mili dupsko? By było widać środka. O nie.
Co?
<laughs> Było widać środka.
Ale ciekawe, czy ja też będę widział pindolka.
No nie będzie. A ty się moje.
O, Vincent! Pindolka nie widać. Murzyn! Murzyn!
A co, chciałeś zobaczyć murzyna?
No.
Małego murzynka?
<laughs> No. Któryś tam pamiętam, że dostanie. Ten obok siebie.
Ten... No.
My name is Williams, and this is my prison. Any questions?
Yeah. When are we allowed visitors in here?
Czy to ty?
Nie ja.
Any other questions? Good. Welcome to your new home. We're done here.
You heard him, man. Move out. We don't have all day.
No i będę musiał iść.
Go, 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 go!
Czek stanę w miejscu. To się przerwa zrobi.
Przerwa.
Przerwa.
Wstań. Wstań.
No, aha. Ty, Janagi! Czekaj, da się tam coś zaglądnąć? No widać. Widzisz?
O no. Widać.
Let's go. Inside.
Come on, get up the stairs.
Hey, relax. I said do it. Go.
Hey, take it easy, man. What's wrong with you?
Close up cell 48.
Pokaż tego pingwina.
Co?
Pokaż.
A weź przestań.
Ten cyryn to.
Not your floor.
Keep going, butt cheeks.
Czy nie mój ten?
Co ja robię?
Jeszcze mi na Diego tak wrąbią.
Let's go. Get in your cell. Get dressed.
Weź się też.
Close up 49.
49.
Took you long enough.
To jest 50 albo 48.
Okej. 40. No. Muzyczka sobie grała.
Hey, Leo.
What?
Someone wants to talk to you.
Yeah? Who?
I don't know, man. It's over there. That's all I know.
O, ja sobie siedzę.
No ja będę się bił. L2.
L2 ile interest. A, żeby sobie przybliżyć.
What are you guys looking at?
See that guard over there? I hate him. Put me in the hole for 3 weeks.
Gramy na padach, bo na padach jest lepiej.
Kill him. No, man. You can't do that. They'll just throw you back in and it'll be for good this time.
I don't care. I'm still gonna
Nothing. Just checking the place out.
For your own sake, go and check someplace else.
Aha, oni są tam, dobra, idę tam.
Nice to meet you too.
Możesz zejść tam na dół i się bić.
Wiem.
What the hell are these guys up to?
Co to? No to nic nie ma. Nie gadaj, że z nim. Dawaj.
Hey! Let me go!
There you are. It's time to play.
What the fuck do you want?
It's not about what I want. It's about what Harvey wants.
That piece of shit better be happy he's on the outside.
He might be on the outside, but he still pays me good, huh? Fact is, he pays me really good to kill you. And I don't really like you. So it's a win-win situation for me. Yeah.
Szkoda, że nie daj do tej gry polskiego dubbingu, bo to fajne jest.
Get in there, new fish!
Hey, hey, what the hell?
What are you doing?
Come on! Go, Dragomir, kill him!
Huh?
Take him down!
Ah, you idiot. Come on, motherfucker!
Come on, motherfucker.
Stukaj! Stukaj! Teraz ty!
Dwie. Jebut w mordę, jebut, jebut. Ej, widziałem, jak tam krew idzie.
Ej!
Kwadrat.
My jesteśmy w ogóle chyba na innych oddziałach, bo mamy inne stroje.
Ja jestem. Coś panu nie idzie.
Ale mu złamałem.
Jebut na mordę, Y, morda.
Order! Break it up before I put you all in solitary.
Seria tak.
Go on!
You better watch your back.
You, keep moving.
Yeah. Stay the hell away from me, okay?
Ty jesteś 3000.
Tutaj się zaczyna życie. Ucieczka.
Planowanie ucieczki.
Więzienia. A nie, nie, jeszcze nie. To gramy do tego napisu I way out.
Co?
Gramy do napisu I way out.
Do którego?
Taki napis I way out.
Come on, I don't got all day.
All right. Thanks. Yeah.
Next.
Nie.
No.
To jest z gry Border Office.
Co next? No tak.
Next.
No. A nie, ja muszę iść sobie usiąść.
Będę
How about you two lovebirds have a chat somewhere else? I want to eat.
Dobre mają to jedzenie.
Someone talking?
Czemu?
No. Mm-mm. I don't hear anyone.
No patrz.
Czemu niby dobre?
Tyle żarcia?
Me neither.
Masz lasagne.
Nie wiem, co to jest. Lasagna z chlebem?
You hearing me now? Hey, what the hell are you doing?
O, żem dał typowi z liścia.
Ah!
O!
Don't fuck with me when I'm hungry.
Sure, sure. Damn, man, go ahead. Shit.
Jak się je?
A tym się dobra.
Dałem dwóm z liścia i teraz... <laughs> Dałem im z liścia.
Siema.
Siema, Eniu! Murzyn! Uuu, podejdź pode mnie. Podejdź.
No weź, że zajmij się sobą.
Siema, Marian.
Pierdziel. Pierdziel.
Spierdalamy dzisiaj. Czy jutro.
To...
Bo pojutrze.
Won tam.
Zapierdalam podanonki do wiedzonki.
Is that it? Yeah. What do you think this is? A goddamn restaurant?
Oj, pa, ten wstaje ci wpierniczyć.
Hey, you, here I come! Huh? Lay down, it's time to die!
Tap, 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 klikaj! Pomogę ci.
O, żeś dostał! Uuu. To jest na pyrę. Ale zarył. Uuu, ryjonko, mocne ryjonko. Uuu, noże.
Here, take this!
I'll kill you!
Oh fucker, oh no.
Come closer! Let me carve you up!
Jebut w mordę.
Come on, come on!
W tym samym czasie.
Where you going? Now I got you cornered.
Fuck you, man! I'm gonna cut you!
You can run, but you can't hide.
W mordę, nie ma już.
Come closer! Let me carve you up!
Think that'll slow me down? You're gonna wish you'd never been born!
Come on, come on!
Come on, fuck you, man!
Where you going?
I'm gonna cut you!
W mordę.
Now I got you cornered.
O nie.
You can run, but you can't
Aha.
die!
Hey! Grab him! Come here, asshole!
Yeah, come on! Come on, what do you want? Who wants to die first? You? Yeah, come on! Die! Huh? Huh? Come on, first! Come on!
What the fuck did you do?
Take him down!
Take this!
Take this!
Damn it!
No i tak.
Się to skończyło. Prawie.
I teraz będziemy musieli siedzieć w szpitalu.
Ja będę musiał spitolić.
No.
Shit.
Ja ci będę musiał pomóc.
I hate those things.
Don't you have worse things to worry about in here?
Just be careful.
Coś mi wbija.
Pastylkę, znaczy to.
Be all right. Just lay down and rest for a
Co zastrzyk?
Ty.
Zastrzyk w dupę.
Jak ja ci zaraz bym tego sutka nie wbił.
Hey. Hey. I'm Leo. Vincent. Listen, thanks. Don't mention it. I mean it, man.
Teraz ty będziesz szedł.
What's your beef with that guy anyway?
Ten.
Let's just say it's a long story.
Może na tym już skończymy ten odcinek.
Co?
But don't worry about him. He's out of the picture now.
Nagramy zaraz drugi.
Could you do me a favor?
To by było chyba na tyle w tym odcinku, po tej scence.
What? There's something I need. What's that exactly?
Widzimy się w kolejnym.
It's simple. I just need you to watch my back while I get it, that's all.
Z tego playlist.
Sorry, not interested. You know what? Fuck it. I'll do it myself. Wait, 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 wait. What? You can't just walk out of here. Of course I can. We're gonna both end up in the hole. Well, I don't have a choice. All right, all right. I'll help you. Just don't get caught.
Tylko teraz tego nie zmąć.
Co?
Nie zmąć tego.
Okay. Keep your eyes sharp. Yeah.
I będę musiał zrobić trn, trn.
To było tyle w tym odcinku. Widzimy się w kolejnym Way Way Out.
Ale nie jeszcze.